Na naszej wystawie pokazujemy wybrane obiekty z obszernych przekazów pani Marty Burkówny i pana Krzysztofa Burka, a także Jerzego Krzemińskiego, byłego wieloletniego kierownika Muzeum Literatury w Sandomierzu. Państwo Burkowie przekazali między innymi pamiętnik swojego brata Tomasza Burka z wpisem Jarosława Iwaszkiewicza, pamiątki po swoim ojcu, zasłużonym redaktorze i pisarzu Wincentym Burku. Szczególnym obiektem jest zeszyt do zapisywania lekcji, który należał do dwunastoletniego wówczas Wincentego Burka, późniejszego znanego regionalisty, działacza społecznego, pisarza i zasłużonego redaktora, sandomierskiego przyjaciela Jarosława Iwaszkiewicza. W roku szkolnym 1917-18, a więc przed odzyskaniem przez Polskę niepodległości, gdy Sandomierz znajdował się jeszcze w zaborze rosyjskim, istniało już polskie gimnazjum, męska szkoła filologiczna, utworzona przez konsorcjum pod przewodnictwem biskupa Mariana Józefa Ryksa, organizowana przez księdza Jana Kantego Gajkowskiego, który do nauki łaciny, a później także polskiego, zatrudnił wybitnego pedagoga uważanego za ojca regionalizmu polskiego Aleksandra Patkowskiego. Wszystko w tym zeszycie może zaskakiwać dzisiejszego odbiorcę. Po pierwsze, ma on formę zbliżoną raczej do znanych nam dzienników nauczycielskich, gdzie każdego dnia są zapisywane przedmioty i konkretne zrealizowane tematy. Po każdym tygodniu taki zeszyt dziennik podpisywał wychowawca i rodzic. Po drugie, na początku zaskoczenie, hymn Boży coś Polskę, choć przecież to jeszcze czas zaborów. Po trzecie, nie zapomniano też o popularyzacji przepisów higienicznych, o tym, jak bardzo ówczesne standardy sanitarne odbiegały od obecnych, niech świadczą choćby takie zapisy. Zeszyt wraz z innymi zabytkami po Wincentym Burku, a także jego synu Tomaszu i znanym poecie Stanisławie Młodożeńcu przekazali nam państwo Marta Burkówna i Krzysztof Burek.